W dzisiejszej Ewangelii czytamy o tym, jak Pan Jezus uzdrawia osobę chorą na trąd. Trąd to bardzo poważna choroba. Jako że trąd jest chorobą zakaźną i przez wieki był nieuleczalny, a i dzisiaj nie jest bardzo łatwy do całkowitego wyleczenia, ludzie próbują odizolować osoby chore na trąd od siebie. Tak było również w czasach Pana Jezusa. Osoba chora na trąd w Izraelu musiała opuścić swój dom, swoją miejscowość i nie mogła się zbliżać nawet do swoich najbliższych, była uznawana za osobę nieczystą. I właśnie z taką osobą spotyka się dzisiaj Pan Jezus. Dzieje się to, notuje święty Mateusz, kiedy zszedł z góry. To drobny, ale może ważny detal. Mianowicie Pan Jezus chwilę wcześniej jest na górze, Górze Błogosławieństw, gdzie naucza ludzi o tym, jaka jest droga naprawdę szczęśliwego życia. Mówi w, mówi w taki sposób, że wszyscy są jakoś poruszeni do głębi Jego nauczaniem. Święty Mateusz notuje, że gdy Jezus dokończył tych mów, tłumy zdumiewały się Jego nauką. Uczył bowiem jak ten, który ma władzę, a nie jak ich uczeni w piśmie. Ten, który ma władzę, zatem ten, który panuje nad rzeczywistością. Ludzie, słuchając Pana Jezusa, odkrywali, że, że w nim jest jakaś wszechmoc. Wszechmoc, przypominam, przypominam, to jest atrybut Boga. A zatem nawet jeszcze nie rozumiejąc do końca, kim jest Pan Jezus, poprzez słuchanie Go odkrywali, że poprzez Pana Jezusa sam Bóg nawiedza swój lud. Słuchając Go, zaczynali Mu wierzyć. I tak się jakoś też stało z człowiekiem, który był chory na trąd. Nie wiemy, czy on gdzieś tam z daleka przysłuchiwał się Panu Jezusowi, jak on mówił, czy ktoś mu powiedział o nim. Ale widzimy w dzisiejszej Ewangelii, że on naprawdę uwierzył Panu Jezusowi, uwierzył Jego słowu. To sprawia, że można powiedzieć, przełamuje te wszystkie bariery tak społeczne, jak i te, które pewnie były w nim, bo on też pewnie czuł się niegodny tego, żeby przyjść do Pana Jezusa. Wiedział, że jest nieczysty, że jakby nie ma prawa tego zrobić. Ale jakby tego wszystko jakby nie interesuje. On do tego stopnia zaufał Panu Jezusowi, bardziej zaufał Panu Jezusowi niż własnym odczuciom i przybiega do Pana Jezusa, pada przed Nim i prosi Go: Panie, jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. To jest dopiero też prośba, która odsłania głębię jego wiary. Zwróćcie uwagę, to nie jest jakieś żądanie, na przykład opowiadałeś to wszystko przed chwilą na tej górze, to teraz pokaż, że to naprawdę panujesz nad rzeczywistością, uzdrów mnie, <laughs> tak? Nie, to nie ma żadnego żądania. Po pierwsze jest pełna wiara w to, że Pan Jezus może go oczyścić. Mówi, jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. Pełna wiara w moc Pana, Pana Jezusa, w moc Boga. Ale z drugiej strony też pełna ufność w to, że to, co zrobi Pan Jezus, będzie dobre. Jeśli chcesz. A zatem może być tak, że Pan Jezus może nie chcieć go oczyścić. I on też to jest gotów przyjąć.
Przyjmę wszystko, co Pan Jezu uczynisz. Jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. Słuchajcie, Pan Jezus jest obezwładniony w jakimś sensie tą jego wiarą. I natychmiast wyciąga rękę, też łamiąc wszystkie ówczesne zasady, dotyka go i mówi: chcę, bądź oczyszczony. I natychmiast został oczyszczony z trądu. Święta siostra Faustyna dwa tysiące lat później notuje takie słowa Pana Jezusa skierowane do niej, gdzie Pan Jezus mówi: łaski mojego miłosierdzia można czerpie, czerpać jedynym narzędziem, jakim jest ufność. Tą ufność miał właśnie dzisiejszy trędowaty z Ewangelii. Jaka z tego płynie pierwsza lekcja dla nas? Znaczy, zobaczcie, że ufność, nasza wiara i ufność są tym, co sprawia, że Pan Jezus może przemienić nasze życie. A skąd się ona bierze? Widzimy, że ona się bierze przede wszystkim z poznania i słuchania Pana Jezusa. Wiara rodzi się ze słuchania. Widzimy to dzisiaj, również w tym paralityku, w tym trędowatym. On uwierzył, bo usłyszał Pana Jezusa. Usłyszał albo bezpośrednio Jego słowo, albo przekazano mu jakoś Jego słowo. I teraz, co to znaczy dla nas? Zobaczcie, że wkraczamy w czas wakacji. Często w ciągu roku szkolnego mamy masę spraw, pędzi życie, tutaj trzeba zarabiać lekcje, tutaj siedzieć przed komputerem i śledzić jakieś lekcje. Teraz będzie spokojniej. Tym bardziej warto wykorzystać ten czas, żeby poznać Pana Jezusa. Może warto poświęcić przynajmniej pięć minut dziennie na to, żeby poczytać Ewangelię. Może chwilę czasu, żeby o niej porozmawiać z najbliższymi. Na pewno warto podczas niedzielnej Eucharystii wsłuchać się dobrze w czytania, nie włączać programu standby, że coś tam sobie leci, a ja siedzę. Nie, nie, wsłuchać się dobrze w czytania i w Ewangelię i wysłuchać komentarza, który ksiądz do tej Ewangelii wygłosi. To wszystko sprawia, że zaczynamy coraz bardziej poznawać Pana Jezusa, a ze słuchania o Nim rodzi się nasza wiara.